Wilk wciąż podąża twoim śladem. Natomiast twoje wojska coraz bardziej odczuwają trudy licznych bitew. Zdecydowałeś, że nadszedł czas, aby odnaleźć spokojny zakątek, w którym mógłbyś podreperować siły. Idealnym miejscem były bagna leżące po drugiej stronie ziem wieprza. Ponieważ wieprz ze swą armią przebywał z dala od macierzystego zamku, uznałeś, że lepiej opanować jego warownię niż stawać twarzą w twarz z siłami wilka.
Mhm, zarąbista decyzja jak zawsze.
Przedrzyj się przez ojczyste hrabstwo wieprza i ukryj się na bagnach leżących za nim.
Dobra ludziska, to jest misja piętnasta. Misja piętnasta jest legendarną misją.
Będziesz musiał uderzyć szybko i bezwzględnie, zanim wieprz ze swymi głównymi siłami powróci na ratunek.
Robimy ją na poziomie łatwym. To jest jed-, dwie misje będziemy robić na poziomie łatwym.
Taranem rozbij bramę zamczyska wieprza w drzazgi, rozpędź na cztery wiatry garnizon i skryj się pośród
Wybaczcie za to, ale naprawdę to jest misja naprawdę bardzo trudna. Ale dobrze, teraz już ją zaczniemy.
Czego?
Już się tym nie przejmujemy, że ona jest trudna jak bardzo. Dajemy sobie tempo. No dobra, może być na dziewięćdziesiątkę. Pierwsze co spróbujemy zrobić, w sensie, o, zróbmy tak.
Możesz na nas liczyć.
Powiem wam najpierw co robimy. Robimy sobie to. Będziemy tutaj kopać foskę. Tu jest dużo, dużo wody, ale nie ma smolnych rowów ani nic takiego. Tutaj mamy gorzej do przebicia się i tak. Także tutaj się przekopiemy przez foskę w tym miejscu. Jak się przekopiemy przez tą foskę, to wbijamy się pałkarzami i niszczymy wszystko. Prosta piła. A drużyna do kopania fosy, no zaraz wszystko zobaczycie.
Uwaga!
Póki co, póki co sobie porobimy tutaj parę kwestii.
Szybki marsz!
O, pałkarze idą.
Jakieś polecenia? Strzały gotowe. Karbować strzały. Czekamy na rozkazy.
Oj, no tutaj trochę ich umrze, bo zrąbałem. Ale to nic. To chyba tyle, co tutaj wyszło ludzi. Tak, to tyle.
Dokąd idziemy? Już wyruszyłem.
Teraz trzeba tutaj przetransportować wojsko.
Zawsze gotowi.
Ta misja jest trochę łatwiejsza wraz z wyjściem Strongholda H D.
Dokąd tym razem?
Bo po prostu była niewykonalna praktycznie na, w starym Strongholdzie.
Tak jest. Tak.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Także teraz jest dużo łatwiejsza.
Taran gotowy, mój panie.
Niech taran przyjmie na siebie obrażenia.
Wyruszamy.
A my nie poślemy wieży oblężniczej, tylko poślemy, słuchajcie...
Taran gotowy. Taran uruchomiony.
Poślemy, poślemy sobie...
O!
<clears throat>
No to yy, w drogę.
Myślę, że tych włóczników podzielimy sobie tutaj.
Możesz na nas liczyć.
Na tych do kopania fosy.
Dokąd idziemy?
Zawsze gotowy. Dokąd tym razem?
Także to będzie drużyna, która nam wykopie fosę.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
My są pałkarze.
Plus jeszcze weźmy sobie
Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy.
paru tych.
Czego ci trzeba?
Zróbmy sobie teraz drużynę, która będzie przyjmować na siebie.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego?
Ta drużyna, która będzie przyjmować na siebie, to będą te chłopy pod kontrol dwa.
Przestań mi rozkazywać.
Będę ci rozkazywał.
Tak jest, szef. Tak. My są pałkarze.
Teraz musimy sobie wziąć strzelców, kontrol trzy.
Czego ci trzeba?
I musimy sobie wziąć kontrol cztery w ten sposób.
O, możesz...
Co znowu? Mój łuk będzie ci służył.
Okej, sir.
Ok, i
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego?
potrzebujemy prawdziwą siłę do wbicia się w tych gości.
Tak jest, szef.
Dokąd idziemy?
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tak, tak, sir.
Ok, zapiszmy sobie.
Zawsze gotowy.
Zapisywanie.
Wydaje mi się, że nie dokończyłem jakiegoś wątku, no ale trudno, teraz już
Niech zgadnie. Polecenia.
Dokąd powiedz tylko, co mamy zrobić.
go nie dokończę.
Dlaczego?
Weślimy jednego kopacza, zobaczmy, dokąd oni mogą podejść.
Dobrze już, dobrze.
Tak, żeby tutaj nie było przypału.
Zdecyduj się wreszcie. Przestań mi rozkazywać. Dobrze już, dobrze.
Okej, gdzieś dotąd.
Zdecyduj się wreszcie.
Tutaj mogą stać? Tak. Okej, to niech tutaj sobie stoi. Drużyna kopająca idzie se tutaj.
Wiesz, cierpię na klaustrofobię.
Drużyna zbierająca idzie tutaj.
Wyczuwam kłopot.
Ten tutaj może stać? Tak, okej, ten będzie nam wyznaczał póki co.
Czekamy na rozkazy.
Drużyna strzelająca też idzie tutaj.
Ruszamy natychmiast.
Mój panie?
My są pałkarze.
Drabiniarze najbardziej istotni też idą tutaj. W sumie drabiniarze i pałkarze są tu najważniejsi.
Możesz na nas liczyć.
Okej. Teraz przemyślmy to, żeby tutaj nic nie zrąbać.
Co znowu? Tak? Czego ci trzeba?
Tak, wasza wysokość?
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Dokąd idziemy?
Okej. I wysyłamy teraz drużynę zbierającą i
Tak. Przestań mi
Zawsze jest moja łopata.
drużynę kopającą. Kopiącą, wybaczcie.
Zapisywanie.
Okej. Ci niech zbierają obrażenia.
Niech zgadnę. Mam kopać?
Dokąd tym razem? Wystarczy już? Powiedz tylko,
Zmoczę sobie moje buty.
możesz na nas. Dokąd jest moja łopata? Zawsze dokąd powiedz tylko, co ma...
Kopać fosę. Zmoczę sobie moje buty.
Możesz na nas. Dokąd Gdzie jest moja łopata? Dokąd to powiedz tylko, to nie będzie. Wystarczy już. Kopać fosę. Możesz na nas.
Zmoczę sobie moje buty.
Dokąd Zawsze. Gdzie jest moja łopata? Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić. Możesz na nas.
Okej.
Dokąd
Zmoczę sobie. Dlaczego?
Poślijmy łuczników tutaj.
Dokąd tym razem? Moje buty. Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Chyba jesteśmy gotowi. Na mury!
Na mury. Na mury!
Przygotować drabiny.
Wiesz, cierpię na...
Mój łuk będzie ci służył.
Wracamy do domu?
Czego?
Może...
Wyczuwam kłopot.
Szybko!
Okej, sir.
Tak jest, szef.
To to tak, sir. Ustawić drabiny pod murem.
Pałkarze.
Ruszać!
O, o, o. Wbili się. I teraz niech to dobrze będzie działać teraz. I ich na postawę agresywną. Niech oni leją wszystko.
My są pałkarze.
Tutaj niech pójdą niektórzy.
Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Wy też lejcie.
A niby jak mamy tam do? Czego? Ruchy, ruchy! Nadchodzimy.
Teraz tą bramę trzeba zniszczyć.
Ruszać się, psy. Co znowu? Tak jest. Ha, my są pałkarze.
Halo, bramę macie niszczyć, chłopaki.
Ruchy, ruchy!
Halo.
Nadchodzimy.
Chcę niszczyć bramę.
Czego ci trzeba?
Okej. To skoro nie możemy zniszczyć bramy,
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Przecież oni nawet się nie zorientują. Przecież oni są tchórzem podszyci. Ruszać się, psy.
tutaj tych wybijamy, teraz tych. I teraz trzeba pomyśleć, jak się wbić tam.
Ruchy, ruchy! Czego?
O. Ten chyba bije to.
Tak jest, szef.
Bijesz to? Tak.
Ha. My są pałkarze.
A, bo on jest na postawie agresywnej, dobra.
Czego ci trzeba?
Mój panie?
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Kontrol jeden ich dajmy, bo tylko oni nam zostali.
Nadchodzimy. Ruszać się, psy. Tak jest, szef.
Mm, nie wiem trochę... O, o, o!
Niebezpieczeństwo, panie! Ogromna armia wieprza wkrótce stanie u naszych bram.
Halo. O.
Ha.
Dobra.
My są pałkarze.
No bijcie tą bramę, no. Dlaczego mi się gra zepsuła?
Czego ci trzeba? Chłopaki.
Wiadomość od wieprza.
No i koniec.
Wygrałem, wygrałem! Nikt nie pokona wieprza.
No i kurde, od nowa trzeba, dobra. Zakończ misję, pyk.
Udajesz się.
Czytaj nagranie, pyk.
Wczytywanie.
Dokąd idziemy?
Nie wiem, dlaczego nie mogliśmy bić bramy, był jakiś błąd.
Zawsze gotowy.
Zróbmy sobie kontrol na mniejsze, o.
Dokąd tym razem?
I niech kopią wszyscy tu.
Powiedz tylko, możesz na nas. Dokąd idziemy? Zawsze gotowy. Dokąd tym razem? Powiedz tylko,
Kopać.
możesz na nas. Dokąd idziemy?
Jeśli ktoś się ciekawi, jakim cudem pamiętam wszystkie teksty żołnierzy, to właśnie w ten sposób się ich uczę.
Wystarczy już Możesz na nas. Dokąd jest moja łopata? Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co Gdzie jest moja łopata? Dokąd idziemy? Wystarczy już kopać. Dokąd tym razem? Powiedz tylko, gdzie jest moja łopata? Wystarczy już możesz na nas. Dokąd idziemy?
Zmoczę sobie
Zawsze gotowy. Dokąd tym razem? Co mamy zrobić? Gdzie jest moja łopata? Możesz na nas. Dokąd idziemy? To nie będzie takie Fosę?
Kopać.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić. Przemakają. To nie będzie takie. Możesz na nas. Dokąd idziemy? Wystarczy już? Zawsze. Dokąd powiedz tylko, co mamy Zmoczę sobie Gdzie jest moja łopata?
No dawać tu do końca tą fosę.
Dokąd idziemy? To nie będzie. Wystarczy już? Zawsze kopać fosę. Dokąd tym razem? Zmoczę sobie Powiedz tylko, co ma... Gdzie jest moja łopata? Możesz na nas. Wystarczy już? Dokąd idziemy? Kopać fosę. Zawsze gotowy. Zmoczę sobie Dokąd? Powiedz tylko, co mamy z... Moje buty przemaka.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Tak.
Możesz na nas.
Jakieś polecenie?
Tak, tak jest.
Chyba jesteśmy gotowi.
Dokąd idziemy? Zawsze. Gdzie jest moja łopata? Dokąd tym razem? Wystarczy już? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Wracamy do domu? Przygotować drabiny.
Niech zgadnę.
Czekamy na rozkaz.
Okej, sir.
Wyruszamy.
Może odpuśćmy
Dlaczego?
Łucznicy w
sobie
Tak, sir.
gotowości.
Tak.
ten wymarsz łuczników. Dajmy tempo na wyższe.
Powiedz tylko.
Wiesz?
Mój łuk będzie ci służył.
Mój panie.
Nie, nie, wy tutaj.
Ustawić drabiny pod murem.
Ruchy, ruchy!
Teraz niech ci wlecą i tutaj dewastują szybko. Zapisujmy sobie. Set dwa osiem.
Zapisywanie.
Okej. Żeby nam tutaj wszystko wyszło ładnie teraz.
Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
A niby jak mamy tam
Nadchodzimy. Wyczuwam kłopot.
Czego?
Co znowu?
Mój pan? Jakieś polecenia?
Wasza wysokość?
Tak.
Chyba
Czekamy na rozkaz.
Tak jest.
jesteśmy gotowi.
Tak. Ruszaj się, psy. My są pałkami. Nawet się nie...
Już są.
Przecież oni są tchórzem podszyci. Niech zgadnę.
Tak?
Wracamy do domu?
Łucznicy w gotowości.
Na rozkaz.
Eee, a, oni nie mogą pójść po tych.
Taran gotowy. Zaraz to rozwalimy. Taran uruchomiony. Zaraz to rozwalimy.
Łucz-, kusznicy nie mogą chodzić po...
Taran gotowy. Łuk będzie ci służył. Już tam zmierzamy.
Nie, nie, wy tutaj, wy tutaj.
Mój panie, nie możemy tam dojść.
Okej, sir.
Okej, piątka.
Czego ci trzeba?
I teraz tą bramę tutaj niszczyć.
Ruchy, ruchy! Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Niszczcie tą bramę, no jak ja to mogę ustawić, żeby oni byli tą bramę? Ani kroku. O, o, o.
Nadchodzimy.
Dobra, dobra, biją, biją bramę chyba.
Czego?
Dobra, niech biją mur, obojętne. Byle żeby coś lali.
Tak jest, szef. Ruszaj się. Tak. My są pałkarze. Czego ci trzeba?
Dobra.
Tak, tak, sir.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Ruchy, ruchy!
Dobra, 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 teraz to wyjdzie. Teraz to musi wyjść.
Nadchodzimy.
I przez mury teraz idźcie. Pyk, pyk. Wszystkich tutaj powycinać. A tego tutaj co?
Ruszać! Ps. Ruchy, ruch!
No nie gadajcie, że nam nie wyjdzie misja przez tego gościa.
Mój panie.
Tak jest, szef.
Okej, teraz tutaj na dół.
Tak.
Taran gotowy.
Na ramię! Gotowi do boju.
Niebezpieczeństwo, panie.
No dawaj.
Ogromna armia wieprza wkrótce stanie u naszych bram.
Ten tylko tutaj został chłop.
Nadchodzimy.
Tego rozwalcie. No ten teraz się nam zbagował.
Czego ci trzeba?
Wracamy do domu?
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Ci tutaj są. Tego tu.
Chłopak, rozdepczemy ich na
Wróg został. Wiadomość od wieprza.
Dobrze, udało się, już było blisko. Już było naprawdę blisko.
Zapłacisz.
Jeju. No, dużo czasu nam nie zostało.
Wojska wieprza atakują.
Dobra, udało się. No, już teraz to spadaj.
Jesteśmy zwycięzcami.
Oh, dwa tysiące sto punktów, wow. Udało się, czekajcie, napiję się tylko. Mm. No w tym odcinku sobie nie pogadaliśmy, bo byłem skupiony, jak widzicie, ta misja nie jest taka łatwa. Następna będzie jeszcze trudniejsza. No ale dobrze. My widzimy się w następnym odcinku, który wleci za chwilę, bo wbiliście dziesięć łapek pod ostatnim odcinkiem, bo jesteście wspaniali. Także zaraz po tym będzie następny odcinek wrzucony. Także ja się biorę za nagrywanie kolejnego materiału. Do następnego razu. Cześć!